Trzy mecze Ligi Wojewódzkiej za nami w Lidze Seniorów. No cóż można powiedzieć. Pierwszy mecz narobił spore apetyty, one nadal są. Wydawało się, że jesteśmy, no jeżeli nie murowanym, to największym faworytem, kandydatem do awansu. Teraz troszkę jesteśmy sprowadzeni na ziemi. Przyszedł remis w Tomaszowie, no i niespodziewana porażka, tak to trzeba nazwać, w Piotrkowie. Może o tym ostatnim spotkaniu z rezerwami Piotrkowianina właśnie, które się odbyły w minioną sobotę.
Tak, no więc przegraliśmy mecz jedną bramką. Praktycznie można powiedzieć, że na swoje życzenie. Pierwszy mecz wygrany u nas dość wysoko. Dzięki, jak pamiętamy, dobrej obronie. No niestety ten element nie zafunkcjonował w Piotrkowie. Mecz rozpoczął się dla nas całkiem przyzwoicie. Jeszcze w 45. minucie prowadziliśmy czterema bramkami. Niestety w końcówce niestrzelone karne i przeciwnicy zdołali odrobić straty.
Czy wiesz już, jakie były powody takiej gry słabszej w drugich 30 minutach?
Trudno powiedzieć, no trzeba przyznać, że tak jak tutaj zawodnicy z Piotrkowa nie mogli się przebić, tak w tym meczu w Piotrkowie no można powiedzieć, że wszystko im się działo. Wchodziły rzuty z drugiej linii, dość precyzyjne koło słupków. No i to główny efekt, że nie zagraliśmy w obronie tak jak w Wieluniu.
To, co mnie się nasuwa, to po meczu w Tomaszowie i z tego, co wiem o tych, co widzieli mecz w Piotrkowie, że nie wychodzi ten element gry w przewadze, że nie tylko, że nie wychodzimy na zero, a powinniśmy wychodzić z przewagą jedną lub dwie bramki przy dwóch minutach przewagi liczebnej, to jeszcze tracimy więcej bramek niż zdobywamy. Czy tu też jest wiele do zrobienia?
No na pewno jest wiele do zrobienia, bo ten element rzeczywiście nie wychodzi. Chociaż dziwne jest to, że przed meczem właśnie ten element bardzo dużo ćwiczyliśmy i dziwię się, że później w czasie meczu, gdzie zawodnicy dużo poświęcają czasu na treningach, właśnie na grze w przewadze, no niestety w meczu tak się zachowują, jakby zupełnie zapomnieli to, co się robi na treningu.
To były wspaniałe nastroje w drużynie po tym pierwszym spotkaniu, czy ten remis i następna porażka, czy mogły zachwiać atmosferę w drużynie? Nie obawiasz się, że to może mieć wpływ na następne spotkanie?
No na pewno po pierwszym meczu była euforia, w tej chwili troszeczkę te emocje przygasły, ale myślę, że jeszcze mamy ponad tydzień i zawodnicy zdążą się odbudować psychicznie i będą walczyć. Jeszcze nic nie jest stracone, mamy jeszcze 3 mecze przed sobą i jeszcze można walczyć o awans.
Trzy mecze, każde można powiedzieć o życie. Jedyne, co jest dobre, to że nie musimy się oglądać na nikogo. Jeżeli wszystko wygramy, to bez względu na pozostałe wyniki my awansujemy. No te trzy mecze wygrać, w tym dwa z Anilaną, no, która do tej pory ma komplet punktów. Czy wiesz coś więcej o tym najgroźniejszym przeciwniku z Łodzi?
No wiem tylko tyle, że ostatni mecz, który grali właśnie też w minioną sobotę z Tomaszowem, zagrali bardzo słabo i wygrali wprawdzie trzema bramkami, ale nic nie zaprezentowali, także miejmy nadzieję, że na nas się tak znowu nie sprężą i uda się wygrać.
Czy na tym etapie, powiedzmy, trzecioligowym może zadziałać jakiś bank informacji, jakieś kasety, pożyczanie, obserwowanie wspólne, nastawianie się pod konkretnych zawodników?
No cóż, na razie ten bank informacji mamy taki, powiedziałbym, telefoniczny od sędziów, którzy sędziują mecze. Między innymi stąd znamy wynik meczu Anilany z Tomaszowem i jaką formę reprezentowali. Natomiast co do filmowania, no w tej chwili to oprócz Anilany to już i Tomaszów, i Piotrków znamy. Piotrków już mamy za sobą, nie będziemy z nimi grać. Zostaje Tomaszów, z którym graliśmy i wiemy mniej więcej, co sobą reprezentują. Zostaje tylko Anilana, ale za bardzo ich nie ma w tej chwili już gdzie podejrzeć, bo dopiero będą grać mecz z nami.
No właśnie, 11 lutego, godzina 18, to ten przełożony jest 14 stycznia. Wypada nam zaprosić kibiców i liczyć na doping.
No miejmy nadzieję, że kibice dopiszą tak, jak było to w pierwszym meczu i może to zmobilizuje naszych zawodników do tego, żeby pokazali się tak dobrze jak w tym pierwszym meczu z Piotrkowem.